Niewiadów N250C. Czas, aby zacząć pracę nad tym projektem. Zapraszam. Etap pierwszy, od którego zaczynam, to uprzątnięcie przyczepy ze wszystkich niepotrzebnych rzeczy. Zobaczcie, jakie skarby znajdują się w środku.
Tati, jedź.
Koła, opony zimowe, co ciekawe, made in Europa. Jeszcze całkiem dobry bieżnik.
Jedź.
Bagażnik dachowy. Wygląda na nówkę sztukę lub mało używany. Tu jakieś kołpaki modne w latach 80., początku 90. Szyby trójkątne, nowy i stary typ. Szyby ciąg dalszy. Pająk pod kierownicę, lampki, lizak,
Jadę.
lampy ciąg dalszy. Co my tu jeszcze mamy? Pokrywa od zaworów, klawiatura, jakieś gumy do amortyzatorów, pływaki, zestaw naprawczy zwrotnic, Aluminiowe uchwyty resora. Jeszcze części do resora, do zwrotnic. Przewody hamulcowe. Komplet uszczelek, simmeringów do silnika. Tu są poduszki gumowe skrzyni. Lizak. Tak więc jest tych skarbów. Klosz kierunkowskazu. Wkręty do świateł. Nowa tarcza się nawet uchowała. I tu jeszcze taka ciekawostka. Kiedyś sprzedawano też same okładziny. Dosyć popularne było okuwanie tarcz. Teraz w zasadzie tego się nie robi. Jest to dostępne za parę złotych w sklepie. Nowy zabierak. Jeszcze w oryginalnym opakowaniu Fiat. Tuleje do resora. O, nawet kapliczka do maluszka. Obudowa aparatu zapłonowego. Jeszcze jedna tarcza sprzęgłowa. Klosz do lampy, przewód hamulcowy, nowy, obudowa filtra, membrany do pompy paliwowej, jakaś część też pompy. Tak więc jest tych skarbów od groma i trochę. Jakiś emblemat. No i to by było na tyle. Bagażnik jest pusty. A tu możecie zobaczyć jeszcze raz te wszystkie trofea, które były w środku. Etap drugi, sprawdzenie instalacji elektrycznej. Wpinamy wtyczkę i zobaczymy, czy pokażą się jakieś światła. I dołączyć światła i zobaczymy, czy będzie jakaś reakcja.
No, chyba będzie trochę więcej pracy. Jak widzicie, tylko oświetlenie tablicy rejestracyjnej żyje, natomiast pozostałe światła nie wykazują chęci współpracy. Etap trzeci, ktoś może powiedzieć niepotrzebny, ale ja uważam, że warto to zrobić, czyli konkretnie umyć sobie tą przyczepkę, aby w kolejnych etapach pracy przyjemniej się majsterkowało przy niej, aby nie był ten kilkudziesięcioletni brud na niej, no i styczność z nim. Dosyć fajnie zaczyna to schodzić w miejscach, gdzie pryskam kerszerem. A więc może uda się przywrócić tej przyczepce dawny blask. Jak widzicie, naprawdę fajnie przyczepa odzyskuje swój blask. Jak na razie jest to sama woda, a i tak już efekt jest, uważam, wow. Działam dalej. I tutaj pokażę Wam ciekawą rzecz. Myślałem, że w tym miejscu powinien być odblask pomarańczowy, ale go nie ma i raczej nie powinno być. Być może na początku lat 80., kiedy był stan wojenny, po prostu go nie montowali, jakieś braki materiałowe albo modernizacja, powiedzmy, i tego odblasku tutaj raczej nie było. To samo jak chodzi o tylne światła. Duża część przyczep ma takie coś podobne do żuka lub nawet żukowskie lampy, przy czym jest podwójna, znaczy lampa stop i pozycja są w jednej lampce zamontowane.
A tutaj mamy takie lampy, niemniej jednak na forum Niewiadówki zostało to potwierdzone, że takie lampy też wychodziły w oryginale. Tu jeszcze taka ciekawostka, zobaczcie, co znalazłem. Takie gniazdo, os prawdopodobnie, a przyczepka po umyciu prezentuje się tak. No pokrywa jeszcze będzie musiała być poprawiona, natomiast cała reszta bardzo dużo przejaśniała. Kolejny etap, sprawdzenie zawieszenia, chociaż w tym przypadku to dużo powiedziane, po prostu sprawdzenie łożysk, ewentualna regulacja, tudzież wymiana. Nie przedłużając, biorę się za robotę. A trochę trzeba doregulować.
Trzeba pomalować?
No i tu widzicie pajęczyny, no ślady po prostu po długim, długim postoju tej przyczepki w krzakach.
Tak jak widzicie, odbój jest w dobrym stanie, tak więc może to sugerować, że przyczepka nie była przeciążana i cała belka skrętna jest ok. Ściągam osłonę łożyska. O. Smar już widać ma tyle lat pewnie co przyczepa, więc go wymienię. Tutaj odkręcam śrubę. Odginam skrzydełka zawleczki zabezpieczającej. Wyciągam ją i przystępuję do regulacji. Nakrętka rozmiar 24.
Stop.
Działa. Taka ciekawostka, ostatnio udało mi się zdobyć smar z epoki i po wykorzystaniu zawartości nowy również w to opakowanie przełożyłem, tak żeby był klimat na garażu. Tak więc stary smar out,
Nie idź do
dajemy nowe.
Ej! Ja?
Daj, daj. Nicole. Daj.
Dokręcam. Tutaj stara szkoła mówi, aby dokręcić do oporu i później cofnąć o pół obrotu.
Mamy.
I oczywiście sprawdzić, jak koło będzie założone, czy nie ma luzu.
Dobra.
Dokręcamy i luzujemy. Ok. Sprawdzamy, czy gwiazdka nam się kręci. Nie ma luzów, tak więc powinno być ok. Teraz zawleczka.
Ja to umyję, okej? Nie, ja. Nie, ja to umyję. Okej? Umyję drugiej. Ja daj. Masz myj. No myj. Tu. Ale porządnie. Porządnie. Daj, daj, to. Ja to umyję, okej? Dobra, masz. Tu.
Teraz uzupełniam smar tutaj, w tym dekielku. No i czas, żeby zamontować koło. Jedno z tych, które było w skrzyni, jest w lepszym stanie niż to, które było na przyczepce, więc ono pójdzie.
Hej, do 一个，一走，
Kręcimy. Tak, sprawdzenie jeszcze luzu nie ma. Tak więc jest ok. Robię drugą stronę. Pamiętajcie oczywiście, żeby koła dociągnąć. Gotowe. Kolejna ważna rzecz, sprawdzenie połączeń rozłącznych, nierozłącznych. Rozłącznych, czyli wszelkiego rodzaju śruby dociągamy z czuciem, tak żeby było to wszystko dokręcone odpowiednim momentem obrotowym. No i sprawdzamy też połączenia spawane, czy nie ma ewentualnych pęknięć. Jak widzicie albo nawet słyszycie, było to uzasadnione. Być może po kilku latach eksploatacji te śruby się poluzowały albo nie były dokręcone od początku właściwie. Tak więc dobrze, że zostało to zweryfikowane. Słuchajcie, pora na kolejny. Teraz pora na sprawdzenie kolejnego elementu ważnego, o ile nie najważniejszego, czyli konkretnie zaczepu przyczepy.
Ważne jest, aby samą kulę smarować, aby nie pracowała na sucho. Natomiast sam zaczep musimy posprawdzać, czy wszystkie połączenia gwintowane są dobrze poskręcane, czy nasz zaczep dobrze tutaj pracuje, czy nie brakuje jakichś zawleczek. I jak już go zamkniemy, pamiętajcie, ja o tym mówiłem w odcinku o haku holowniczym do pojazdu zabytkowego, o zabezpieczeniu tegoż zaczepu, tak aby się nie otworzył i żeby Was przyczepa nie wyprzedziła w czasie jazdy. No i ważne jest zakontrować tą śrubę, w tym przypadku śrubę ósemkę, tak aby zaczep nam się nie odpiął w czasie jazdy. Teraz wracam do tematu instalacji elektrycznej. Jak widzieliście, tylko dwie żarówki tutaj wykazują oznaki życia, czyli jest oświetlenie, natomiast nie ma kierunkowskazów, świateł pozycyjnych i stopu. No tak więc sprawdzam po kolei, czy winą jest przepalona żarówka, żarówki, brak styku lub może złe podłączenie. Różne rzeczy mogły się dziać na przestrzeni lat. Klosz zdjęty, jak widzicie, lampy, czy bardziej tutaj mocowania żarówek są dosyć brudne, zawilgocone, tak więc to może być przyczyną.
Niko.
Coś zaczyna żyć. Też akurat kierunkowskaz powinien być z drugiej strony, ale dobrze, że jest w ogóle jakaś reakcja.
Jak widzicie, żarówki są urwane, tak więc no definitywnie czas na zmianę. Kolejny smaczek, jak widzicie, opakowanie również z epoki, nowa żarówka. Zakładamy.
Czekaj, mały.
No teraz mam tu małą dyskotekę, ale jak widzicie, coś już <laughs> zaczyna żyć. Gdzieś ewidentnie nie ma masy. Ok, tak więc próba generalna. Światło pozycyjne jest. Stop jest. Migacz jest. Super, tak więc klosz można montować. No i jeszcze zostało mi oświetlenie tablicy rejestracyjnej.
Mogę ci włączać światła, hamulec i awaryjne. Włączyć ci? Tak.
Tak jak myślałem, jedna z żarówek jest przepalona.
Tak. Tak.
Tak więc ten temat pójdzie bardzo szybko. To jest żarówka. Biorę ją przez szmatkę i zakładamy. Wszystko działa, można skręcać.
Słuchajcie, i to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, trochę się już ściemniło, nawet zaczyna padać, więc kończymy robotę. Zapraszam na następny, gdzie będę się dzielił wrażeniami z jazdy z tą przyczepką, oczywiście w komplecie z małym maluchem. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam, cześć.